Cześć! Gdyński pomnik Józefa Conrada, odsłonięty w czerwcu 1976 roku, nie wygląda już tak perfekcyjnie jak blisko pół wieku temu. Granit nieco się przebarwił, łączenia cementowe bloków granitowych nieco się utleniły. Pomimo tego pomnik nadal wygląda intrygująco monumentalnie. Czy w wystąpieniach publicznych do kamery podczas prezentacji biznesowych warto być perfekcjonistą, czy też nie? Adam Rogala, zapraszam. Zdecydowanie wystąpienia publiczne wymagają dobrego przygotowania treści, dobrego przygotowania formy, argumentacji. Warto zrobić sobie wcześniej premierę, kilkakrotnie wykonać wystąpienie, po to, żeby ono dobrze wypadło. Z drugiej strony warto jest unikać perfekcjonizmu. Kiedy jesteśmy tacy doskonali z pozoru, ludzie przestają nam wierzyć. Dobrze jest, jeśli w prezentacji coś nie wypali, coś się nie uda. Wtedy nasi odbiorcy widzą, że jesteśmy tacy sami jak oni, że jesteśmy zwykłymi ludźmi, którym różne rzeczy się w życiu zdarzają. Warto jest zadbać o balans więc pomiędzy przygotowaniem a doskonałością wykonania. Niemniej dbajmy też o to, żeby mieć pewną lekkość w spotkaniu z ludźmi. Kiedy nie jesteśmy tak mocno skoncentrowani na sobie, tak w 100% skoncentrowani na sobie, zaczynamy obserwować świat przed nami, czyli reakcję naszych odbiorców. Wtedy mamy szansę stworzyć z nimi autentyczną relację. Zachęcam Was do tego, żebyście odnajdywały ten zdrowy balans, w pewnym sensie w uciekaniu od perfekcjonizmu. I zapraszam na następny odcinek Publicznie z Rogalą.